Cześć wszystkim, witajcie. A może by tak ponownie wyskoczyć w Bieszczady? Z jednej strony media podają, widokowa kolej linowa nad zaporą w Solinie już otwarta, kolejka gondolowa w Solinie już działa. A z drugiej, tu zacytuję znów nagłówki, dramat w Bieszczadach, jezioro Solińskie wysycha, w Rajskiem można chodzić po dnie Sanu, susza hydrologiczna w Bieszczadach, jedna z największych rzek Polski wyschła. Mam wolną niedzielę i poniedziałek, sprzęt turystyczny zawsze mam spakowany, jadę więc sprawdzić, co się tam dzieje, jak się sprawy mają. Po drodze wspomnę o wampirach i miejscowości z tak kiepską nazwą, że kiedyś trzeba było ją zmienić. Ruszajmy. Z Przemyśla w Bieszczady prowadzi kilka dróg i każda jest nieco inna, choć wszystkie są z widokami. Dla tych, którym się nie śpieszy, proponuję drogę delikatnie pokręconą. Kierując się na południe kilka kilometrów za Fredropolem, odbijam wąską drogę do wsi Sólca. Wieś nazwę zawdzięcza soli, którą do czasów zaborów pozyskiwano w tej okolicy. Nie to jednak mnie tu przyciągnęło, a niewielki kopiec ze ściętym wierzchołkiem na skraju Pogórza Przemyskiego. Wznosi się ponad otaczający teren na wysokość około 6-7 metrów, zaś średnica u podstawy to około 50 metrów. Kopiec od dawna wzbudza zainteresowanie historyków i archeologów. Narosły też wokół niego różne teorie i legendy. Jedni mówią, że palono na nim ogień, gdy wróg zbliżał się do Przemyśla. Na wierzchołku tego kopca odnaleziono fragmenty ceramiki pradziejowej, co może świadczyć o jego znacznie dłuższej historii. Inni twierdzą, że może być to kurhan lub był to gród z drewnianą wieżą na wierzchołku. Archeolodzy dokopali się do cmentarzyska zawierającego szkielety kilku kobiet i jednego mężczyzny. Osoby te zginęły na skutek uderzenia tępym narzędziem w głowę. Wszystko wskazuje na mord rytualny. W stopy i czaszki ofiar powbijano gwoździe, a jeden szkielet pozbawiony był głowy. Mogły być to pochówki wampiryczne, które rzadkością na tych terenach nie były. Takie pochówki znajdowano również na ziemi przemyskiej, sanockiej i w Bieszczadach. Kilka dni, tygodni po śmierci chłopa, częściej ponoć kobiety, we wsi nagle ktoś zapadał na jakąś dziwną chorobę, koguty piały w nocy, czasem nawet kury, tak podają przekazy ludowe. Krowy dawały gorzkie mleko i działy się rzeczy niewyjaśnione. Starszyzna stwierdzała, że nieboszczyk to wąpierz, po słowiańsku wampir. Odkopywano nieboszczyka, wbijano mu na przykład kolec od brony w głowę lub ją odcinano i wkładano między nogi. Zło najczęściej ustawało. Ujęcia z góry z rzepakiem zostały nakręcone rok wcześniej.
Górki, które widać na horyzoncie, to już Ukraina. Stąd do granicy jest zaledwie 2 kilometry. Mijam miejscowość Sierakośce, którą w Przemyślu wymawiamy z obcym akcentem, nazywając ją Sierakośce. Przejeżdżam rzekę Wiar i jestem już w Nowych Sadach. Najstarsza wzmianka o tej wsi datowana jest mniej więcej na 30 lat po bitwie pod Grunwaldem. Nazwa wsi przechodziła ciekawą ewolucję. Na przełomach dziejów nazywana była Ojsko, Ujsko i Hojsko, a nawet gdy mieszkali tu koloniści niemieccy wyznania rzymskokatolickiego, był to Flankenberg. Ale od XVIII wieku aż do roku 1957 wieś nosiła nazwę Ujsko z samo H na przodzie. Nie cytuję dokładnie, bo może ktoś stwierdzi, że prostak jestem i język mam paskudny, ale pod filmem umieściłem stosowny link do Wikipedii. Nazwa napływowym mieszkańcom, dobrodziejowi i władzy ludowej się nie podobała, więc z Ujska z samo H na przodzie zmieniono na Nowe Sady. Starzy mieszkańcy i tak wiedzą, skąd pochodzą, a w okolicznych wsiach obywatele, kiedy trzeba, używają starej, mocno brzmiącej nazwy. Taka stara świecka tradycja. Cerkiew, przy której jestem, stoi na nieco tajemniczym, porośniętym starymi drzewami wzniesieniu. O tym, gdzie jesteśmy, informuje oficjalna tablica konserwatora zabytków, którą, aby znaleźć, trzeba buszować w zaroślach. To wzgórze to wczesnośredniowieczne grodzisko pochodzące z przełomu IX i XI wieku. Mieszkali tu nasi pogańscy przodkowie. Jego majdan, czyli plac, odcięty jest od grzbietu przekopem i wałem, który jeszcze dziś ma do 5 metrów wysokości. Miejsce górowało nad okolicą, więc ponad 365 lat temu wybudowano tu cerkiew, którą w roku 1836 przebudowano. W ścianach bocznych umieszczono półkoliste okna, a od wewnątrz widać także zamurowane strzelnice. Była to cerkiew obronna.
Podjazd pod Kalwarię Pacławską jest stromy i wymagający. Zimą to prawdziwe wyzwanie dla samochodów, zwłaszcza dla fanów letnich opon. Wiele razy sprawdzałem tu swoją rowerową kondycję. Gdy górę pokonywałem bez siadania i w przyzwoitym czasie, oznaczało, że jestem gotów na poważne wyprawy rowerowe w dalekie kraje. O tej Kalwarii już wspominałem przy okazji rozpoczęcia sezonu motocyklowego. Zawsze przyjeżdża tu całe mnóstwo bajkerów z Podkarpacia. Ponad 350 lat temu Andrzej Maksymilian Fredro założył osadę Kalwaria Pacławska, w której postanowił wybudować klasztor na szczycie góry o wysokości 465 metrów nad poziomem morza. Później trafił tu cudowny obraz z Kamieńca Podolskiego, przed którym modlili się m.in. hetmani Stanisław Żółkiewski, Stefan Czarniecki, książę Jarema Wiśniowiecki, król Jan Kazimierz, król Jan III Sobieski. W 1672 roku Turcy zdobyli Kamieniec. W kościele Franciszkanów urządzili stajnię, a obraz wyrzucili ponoć do rzeki. Mimo tego, że obraz wpadł do Smotrycza, Fredro jakimś cudem go wykupił i trafił właśnie tutaj. Z czasem przy klasztorze pojawił się dom pielgrzyma, a w nim sale konferencyjne, jadalnia, własny parking, stołówka, teren na ognisko, Wi-Fi, a obok wiele odpustowych straganów. Inaczej mówiąc, interes się kręci. Nie mam szczęścia do ziół mojego imiennika Grzegorza. Zamknięte niestety, a ciekaw jestem, jakich ziół używa i co z nich robi. Zaproponowałem trasę przez Kalwarię Pacławską z premedytacją. Piękniejszych widoków człowiek nie uświadczy nawet w Bieszczadach. Pogórze Przemyskie to raj dla miłośników krajobrazów i spokoju.
W tym miejscu trwał bój o utworzenie Turnickiego Parku Narodowego, a na szczycie tej góry, nieco na uboczu, wybudowano za czasów PRL-u słynny ośrodek wypoczynkowy Urzędu Rady Ministrów. Po wprowadzeniu stanu wojennego przez 9 miesięcy internowany był tam przywódca Solidarności Lech Wałęsa. Teraz jest tu wielki hotel dla gości z kasą. Byłem tu parę razy na kawie, ale źli ekolodzy z inicjatywy Dzikie Karpaty w sierpniu powiadomili odpowiednie służby o zrzucaniu hotelowych ścieków na terenie rezerwatu przyrody Turnica. Nieładnie. Już do tego hotelu nie zaglądam. Gdy na wschodzie Ukrainy trwa paskudna i okropna wojna, na zachodzie niektórzy korzystają z okazji przywiezienia samochodu bez zbędnych opłat. Mimo wszystko życie toczy się dalej. W Krościenku pod koniec lat 40. niedaleko granicy ze Związkiem Radzieckim osiedlili się uchodźcy z Grecji, uciekający ze spustoszonego wojną domową kraju. Z kilkunastu tysięcy przybyłych do Polski w Bieszczady trafiło 2,5 tysiąca. Byli to głównie komuniści i osoby o lewicowych sympatiach z Tesalii i Macedonii. W Krościenku założyli spółdzielnię rolniczą Nowe Życie. Pierwsza zima na polskiej ziemi dała im dobrze popalić. Siarczyste mrozy, śnieg po dachy, czegoś takiego w swojej starej ojczyźnie nie doświadczyli. Grekom cały czas doskwierał wilgotny latem klimat i tęgie zimy. Kiedy w połowie lat 70. w Grecji upadła dyktatura, sporo z nich postanowiło wrócić. Mała część została w Krościenku i okolicach. Wielu z nich nowe życie skończyło w tej ziemi. Tuż obok greckiego cmentarza i na terenach w pobliżu ukraińskiej granicy nadal rozsiewa się barszcz Sosnowskiego. Roślina pochodzi z dalekiego Kaukazu i w latach 50. poprzedniego wieku została sprowadzona do Polski i krajów bloku wschodniego jako cudowna roślina pastewna. Był to dar Radzieckiego Instytutu Uprawy Roślin. Zwierzęta nie chciały tego jeść, barszcz Sosnowskiego rozrastał się bez opamiętania, kontakt z nim powodował oparzenia i jak twierdzą miejscowi, samo wdychanie pylących roślin mogło załatwić płuca na amen.
Mała i duża pętla bieszczadzka zaczynają się oficjalnie w Lesku, ale tak naprawdę nie ma to znaczenia. Można zacząć w dowolnym punkcie i nic nie stracić z ich atrakcyjności. Za Ustrzykami Dolnymi wbijam się na drogę 896, która do Czarnej Górnej jest wspólnym fragmentem tych obu bieszczadzkich tras. Pętle te, zwane też obwodnicami, powstały w latach 50. i 60. Budowało je wielu ludzi w iście spartańskich warunkach, wśród nich byli także żołnierze Ludowego Wojska Polskiego. W 2018 zaczęto usuwać pamiątkowe tablice poświęcone budowniczym, a wszystko w myśl dekomunizacji, którą uchwalił rząd. Jeśli będziecie się tu wybierać, polecam audiobooki Rafała Skowrońskiego, Draka w Czarnej Górnej i inne z Bieszczadami w tle. Link w opisie. Przy drodze 894 pomiędzy Czarną Górną a Polaną, na punkcie widokowym, co chwila ktoś się zatrzymuje. Ja zawsze, gdy tędy przejeżdżam. Pomiędzy górami, które widać na pierwszym planie, najprawdopodobniej Berdo i Połoń, możemy zobaczyć wyższe bieszczadzkie szczyty i połoniny. Przez polanę dotarłem do Chrewtu. Nocowałem tu pod namiotem i w pobliskich domkach wiele razy. Wpadaliśmy tu ze znajomymi, mój syn z harcerską drużyną bywał na obozach żeglarskich. Zawsze kręciło się sporo wędkarzy, bo ryba brała częściej niż... Tu proszę sobie coś dopowiedzieć. Ogólnie rzecz biorąc, miejsce tętniło życiem. Pływały żaglówki, dzieci radośnie pluskały się w wodzie, a dzikie ptactwo buszowało w szuwarach. Z bajkerami z Rzeszowa i Przemyśla, którzy wpadli na chrewt swoim Varadero i GS-em, których obiecałem pozdrowić i robię to z chęcią, pogadaliśmy o podróżach i o tym, co się tu dzieje.
Przykre obrazy z nad jeziora Solińskiego obiegły sieć i pojawiły się w prasie lokalnej i krajowej. Mieszkańcy tych okolic twierdzą, że jeszcze tak źle nie było. Woda opadła, odsłaniając wiele mniejszych i większych zatok. Ziemia popękała, jachty wraz z keją utknęły na mieliźnie. Żeglarze będą musieli poczekać na mocne deszcze, a nawet do wiosny, pod warunkiem, że zima przyniesie solidne opady śniegu. Zdarzało się już, że można było tu przejść suchą stopą, ale nigdy nie wyglądało to tak jak teraz. Dzisiaj poszedłem na łatwiznę i postawiłem na egzotyczną zupę z worka. Zupa indyjska z warzywami i czerwoną soczewicą doprawiona mieszanką przypraw curry to dobry pomysł na krótki wypad pod namiot. Jak to mówią na budowie? Pojedli, a teraz do roboty. Przy okazji pokażę, co wożę ze sobą w sakwach. Moja bushcraftowa kuchenka, którą traktuję zazwyczaj jako mini ognisko, potrzebuje krótkich patyków, najlepiej 12-14 cm.
Pół godziny później.
Składaną piłę kupiłem za 30 zł w sklepie ogrodniczym i służy mi już któryś tam rok.
Tu w tej torebce mieści się osłona od wiatru, kuchenka bushcraftowa z tytanu oraz grill i podpałka do grilla.
Noc była chłodna, myślę, że nie więcej niż 6-7 stopni. W lesie naprzeciwko chyba jelenie dawały o sobie znać. Łamane gałęzie, niski gardłowy głos, chyba jeszcze niższy od mojego. Ogólnie mówiąc, wysłuchałem słuchowiska z dreszczykiem.
Dość tych strachów. Wcześniej mglisty, a później słoneczny poranek dobrze wróżył na dzisiejszy dzień. Na chłodne i zimne wieczory używam śpiwór z dolną granicą komfortu do -5, ekstremalną do -22 oraz matę samopompującą Thermarest. Izolacja od podłoża to podstawa dobrej nocy. Namiot koniecznie dwuwarstwowy, czyli z tropikiem. Jest cieplejszy i zapobiega kondensacji pary. Namiot wewnętrzny z siatki nadaje się wyłącznie na ciepłe letnie noce. Zanim ruszę dalej, zaglądam jeszcze na punkt widokowy w Olchowcu, obok którego stoi karczma Ostoja Spokoju. Kiedyś tu HBO kręciło ujęcia do serialu Wataha. Widok wart jest zjechania z małej bieszczadzkiej pętli i kilku kilometrów podjazdu. W Polańczyku efekty suszy widać jeszcze dobitniej. Aby dostać się na wyspę Energetyk otoczoną wodami jeziora Solińskiego wtopionymi w zielone wzgórza, należało za drobną opłatą korzystać z promu. Teraz prom stoi na uboczu, a lustro wody jest co najmniej 2 metry niżej. W tym roku 1 lipca ruszyła kolejna atrakcja, kolej gondolowa PKL Solina. Nawet sam premier wziął udział w otwarciu, wspominając piosenkę Zielone Wzgórza nad Soliną. Na oficjalnej stronie możemy wyczytać, że to kunszt techniki, który łączy się z bieszczadzką naturą i jest to najnowocześniejsza tego typu kolej w Polsce.
Kolej wsparta jest na 5 podporach, a najwyższa z nich mierzy 75 metrów i jest najwyższą podporą kolei w Polsce. Najwyższy punkt na trasie kolei to 102 metry, długość trasy to 1580 metrów. Maksymalna prędkość gondoli to 21 km na godzinę. Wysokość pierwszej i drugiej stacji to prawie 457 i 562 metry nad poziomem morza. Dane robią wrażenie, ale widok Zalewu Solińskiego z tej perspektywy również. Na bilet wydałem 45 zł, ale przez internet można kupić taniej. Za dodatkowe 15 zł możemy wjechać windą na wieżę widokową na górze Jawor. Z wysokości 50 metrów, wchodząc nawet na szklaną podłogę, możemy podziwiać zapierający dech w piersiach bieszczadzki krajobraz wraz z zaporą i jeziorem Solińskim. Wracając na stację dolną, w gondoli towarzyszy mi państwo z dużego miasta w centralnej Polsce. Pani zagaduje, co tu jeszcze w Bieszczadach można ciekawego zobaczyć. Proponuję połoniny, tarnice bukowe, berdo. Pani na to, że raczej chodzić nie chcą. W Uhercach Mineralnych są drezyny na pedały, po drodze browar, mosty i różne takie tam atrakcje. Pedałować raczej też nie chcą. No to w Mucznym jest jeszcze zagroda żubra, a od parkingu nie więcej niż 200 metrów. Ta propozycja się spodobała. Coś mi się zdaje, że kolejka wzdłuż Bieszczad też by się przyjęła. Remonty dróg przed i za Soliną trwają już chyba od 2 lat i mam wrażenie, że ta kolej linowa powstała w krótszym czasie.
Uwaga, uwaga! Bieszczadzkie drezyny rowerowe z Uherzyc Mineralnych do Olszanicy odjadą z toru pierwszego przy peronie pierwszym. Prosimy o zachowanie ostrożności. Życzymy przyjemnej podróży. Czytał Tomasz Knapik.
Przejeżdżając pod wielkim napisem Autosan, wiem, że jestem już w Sanoku. Autosan jest polską firmą produkującą autobusy, której początki sięgają pierwszej połowy XIX wieku. Z tą firmą przez 10 lat związany był słynny polski malarz, rzeźbiarz, fotograf, artysta surrealista Zdzisław Beksiński.
Ja jednak jadę prosto do rynku coś przekąsić. Dawniej tu na Podkarpaciu na sodę mówiono proza, a placki na prozie nazywano proziakami. Gdy jestem w Sanoku, nie mogę sobie odmówić tego przysmaku. Tym razem w dużym proziaku na ciepło mam pastę z fasoli, rukole, pomidory i kiszonego ogóra. Na przyszły sezon muszę wykupić abonament. Z Sanoka do Przemyśla prowadzi jedna z piękniejszych tras na Podkarpaciu z najlepszymi i najdłuższymi serpentynami w Polsce. O winklach w Górach Słonnych, na których swoich sił próbują bajkerzy z całej Polski, opowiadałem już kilka razy w innych filmach. Malownicza droga numer 28 przecina przełęcze, gęste lasy, parki krajobrazowe. Po drodze jest też kilka punktów widokowych, na których warto się zatrzymać choć na chwilę. Swoją dwudniową podróż kończę w moim rodzinnym Przemyślu. Dziękuję za wspólną podróż i czekam jak zwykle na Wasze komentarze, uwagi i propozycje. Wsparcie subem i łapką mile widziane. Pozdrawiam i polecam się na przyszłość. Grzegorz.